Ten składnik zlikwiduje trądzik na twarzy. W dzisiejszych czasach wydaje się, że dziedzina pielęgnacji skóry stała się coraz bardziej popularna dzięki mnóstwu produktów do pielęgnacji stworzonych z myślą o różnych problemach skórnych. Jest ich tak wiele, że może to przyprawić o zawrót głowy, myśląc, który składnik, rodzaj, marka są najlepsze. Na szczęście dla osób z trądzikiem rynek produktów do pielęgnacji skóry jest pełen produktów, które pomagają zwalczyć ten problem skórny. Jeśli od jakiegoś czasu szukasz leku na trądzik, prawdopodobnie słyszałeś już o tym najlepszym składniku trądzikowym, nadtlenku benzoilu. Tak, dzisiaj porozmawiamy więcej o tym, jak ten składnik zwalczający trądzik działa cudownie na skórze, więc zostań z nami do końca. Co to jest nadtlenek benzoilu? Nadtlenek benzoilu jest środkiem przeciwdrobnoustrojowym, który zmniejsza ilość bakterii powodujących trądzik na skórze. Ten lek miejscowy jest dostępny w dostępnych bez recepty lekach punktowych, kremach i środkach czyszczących o różnych stężeniach w przypadku łagodnego do umiarkowanego trądziku. Ten potężny składnik może skutecznie zwalczać trądzik, usuwając bakterie i martwe komórki skóry, które zatykają pory. Czy to jest dobre na trądzik? Zabieg ten leczy i zapobiega trądzikowi, zabijając bakterie głęboko osadzone w skórze. Jednocześnie pomaga pozbyć się sporów nadmiaru łoju skórnego i martwych komórek skóry, dwóch czynników, które w dużym stopniu przyczyniają się do powstawania trądziku. Na co pomaga nadtlenek benzoilu? Po pierwsze, pryszcze. W przypadku trądziku zapalnego, to znaczy czerwonych guzków z ropą, nadtlenek benzoilu działa szczególnie dobrze na tego rodzaju pryszcze. Przez ropę odnosi się do cyst, krost, grudek i guzków. Numer dwa. Trądzik torbielowaty. Trądzik torbielowaty jest najcięższą postacią trądziku, co czyni go również najtrudniejszym do leczenia. Charakteryzuje się twardymi guzkami, które są ukryte pod powierzchnią skóry. Te pryszcze mogą mieć w środku ropę, ale w przeciwieństwie do trądziku zapalnego trudno jest dostrzec wystające głowy. Numer trzy. Zaskórniki. Możesz tego nie wiedzieć, ale zaskórniki to także rodzaje trądziku. To powiedziawszy, nie są one zapalne, ponieważ nie objawiają się czerwonymi guzkami, jak w przypadku innych rodzajów pryszczów trądzikowatych. Tak, nadtlenek benzoilu może pomóc w leczeniu łoju skórnego i martwych komórek skóry, które zatykają pory, ale będąc całkowicie szczerym, istnieją znacznie lepsze metody leczenia zaskórników. Numer cztery. Blizny potrądzikowe. Najgorszą częścią ognisk potrądzikowych są czerwone, gniewne blizny, które często mają miejsce w przypadku trądziku zapalnego. Nadtlenek benzoilu może pomóc usunąć martwe komórki skóry i sprawić, że blizny będą mniej widoczne. Odkryj swoje opcje. Nadtlenek benzoilu występuje w kilku postaciach wielu produktów do leczenia trądziku. Wybór odpowiedniego dla Twojej skóry jest bardzo ważny.
Ponieważ zajmujemy się twarzą, która jest dość wrażliwym obszarem, najlepiej stosować produkt o niższym stężeniu tego składnika. Może cztery procent, żeby być bezpiecznym. Nadtlenek benzoilu można znaleźć w wielu produktach na trądzik, takich jak płyny do mycia twarzy i pianki, stosowane raz do dwóch razy dziennie w celu zapobiegania trądzikowi i leczenia istniejących wyprysków, kremy i balsamy przeciwtrądzikowe zazwyczaj stosuje się raz lub dwa razy dziennie na całą skórę jako produkt leczniczy i profilaktyczny, żele powszechnie dostępne jako zabiegi punktowe o wyższym stężeniu i stosowane tylko na dotknięty obszar. Co myślisz o tym filmie? Podziel się swoją opinią poniżej. No i oczywiście nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.